Halo, halo, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na pikselową bluzeczkę. W tle widzicie osobę, która wygrała bluzkę na ostatnim filmie i żeby też mieć na to szansę, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Losowanie będzie w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj jest film, w którym jak zginę, to pójdziemy wysłać jakiemuś mniejszemu youtuberowi donejcika. Oby jakiś mniejszy youtuber miał w ogóle live'a. Tutaj Zugiu mi pisze, że ma być live'ik. Ale tak, nagrywamy odcineczek. Ogólnie jeśli chcecie więcej Blockstar Planet na moim kanale, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Dobra, ja tu będę uważać, żeby nie zginąć tak szybko, bo wiecie, no... Zbiednieje, zbankrutuję leśny wręcz. Kurczę, co ja za parkour w ogóle wybrałem? Ogólnie to był parkour pierwszy stopki. Nie chciałem specjalnie jakiegoś łatwego wybierać, bo no nie można. Jak grać to już hardkorowo. O co chodzi? Jezu, zaraz tu zginę. Coś tak czuję, że zaraz tu zginiemy. O dobra, jest tam kryształ, więc jest okej. Mamy kryształ. Okej, lecimy dalej. Kurczę, no nie, dobra, zginęliśmy. Leśny nie będzie oszukiwał. Włączyłem na nowo nagrywanie, bo nie słychać było dźwięków z komputera i tak, znalazłem jakiegoś live'a, Clari, więc ja teraz przygotuję donata i zobaczymy, jaka będzie reakcja. Dobra, PayPal, kwotę dajmy 10 zł, tak, heju.
Tak,
Ciekawe, czy w ogóle ta Clari mnie zna.
Boże, dałam ją.
O, jest.
3 10 zł.
Jest donate.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Ojoj. Dziękuję bardzo za 10 zł. Mabusiaki, dziękuję. A czemu się ten nikt nie wyświetlił w tym?
Właśnie, czemu mój nick się nie wyświetlił? Halo. O, wyświetlił się.
Wow.
Ale chyba mnie nie zna.
Witam, witam tą osóbkę, ale dziwię się, czemu nic za to ta osóbka nie chce.
Ej, dobra, Clari nas nie zna. Dobra, my jeszcze tutaj przyjdziemy. Teraz ogólnie wybrałem troszeczkę inny parkour, bo niestety na tamtym mi się nie zapisało, dlatego że musiałem wyjść z wysypy, żeby dać donejcika i no rozumiecie. Okej, ten parkurek będzie łatwiejszy, taki wiecie, rozgrzewkowy przed kolejnym zginięciem, tak mi się wydaje, a tu zaraz leśny zginie i no, i tak to się skończy. Aha, dobra, już <laughs> spadłem na lawę, halo, halo, dobra, tutaj są jakieś zielone klocuchy, to spokojnie, spoko loko. Dobra, pyk, pyk. Dobra, jak zginiemy, to coś czuję, że pójdziemy jeszcze raz do tamtej youtuberki, ale dobra. Ło, to jakieś lasery w ogóle w powietrzu, halo, co to jest? Dobra, my się nie boimy, nie musimy używać leczajek, bo tak.
Dobra, idziemy dalej, dalej. Od razu tutaj, jak profesjonalni parkurowcy. O nie. Lesiu, bo już ci zostały 3 kreseczki. Zaraz jeszcze zginiesz i co wtedy? I będziesz musiał iść do Nejcika wysłać. Dobra, pyk. Tu leczajka, to tam nam niepotrzebne. Albo zaraz będzie potrzebne. Zginęliśmy. Ale mnie to cieszy. Ja lubię rozdawać prezenty, będzie chociaż śmieszniej. Dobra, tutaj mnie ktoś rozpoznał. Pozdrawiam najcudowniejszą. Dobra, zobaczymy, jak zareaguje na 20 zł. Zapłać teraz. Dobra, czekamy. Teraz w ogóle pozdrawiam Klarię. Nie wiem, czy później to będziesz oglądać.
Gdzie są kabarety?
O, jest donate.
Ojoj.
Leśny Sialala 20 zł.
<laughs>
Dziękuję bardzo za 20 zł, Leśny. Łabuziaki, dziękuję bardzo.
Ej, naprawdę.
Czemu ty nic za to nie chcesz?
To jest mega miłe.
Jest już 30 zł. Wow. Jest cały czas na live, jeszcze donajciki normalnie też bym się nie spodziewała, że taki popularny youtuber nie dość, że wbije na live'a, to jeszcze będzie dawał tyle donajcików.
O, ona mnie zna w ogóle.
Ojoj. Milutko mi, naprawdę, dziękuję.
O nie. Jednak mnie znała.
Ja go teraz tutaj nie widzę. Gdzie jest Leśny?
Mnie tu nie ma. Wybrałem jakiś pastel parkour. Zobaczymy, czy teraz uda nam się go przejść. Ja naprawdę chcę jej jeszcze później zrobić zawał, więc no. <laughs> Tak, oby nie kończyła tego live'ika. Dobra. Pyk, idziemy dalej. Okej, to jest łatwe dość. Halo, halo. No. Pyk. Spróbuję chociaż jeden parkour przejść bez ginięcia, bo to trochę wstyd, Lesiu. Ale no tak. No tak, <laughs> dokładnie. Dobra, tu mamy pojedyncze klocki. No nie! Halo! Dobra, Lesiu, skup się, skup się, okej. Mamy ścianę i mamy kryształ. To chyba będzie prawe, Jezu, ale <laughs> jakbym tam zginął, to to by chyba się nie liczyło. Okej. Teraz tutaj. Tutaj. Nie no, ten parkour chcę przejść bez skuchy, bo to będzie naprawdę wstyd. O nie! Co ja za parkour wybrałem? Aha. Umowa to umowa. Wyślij. Zapełnimy cel w ogóle tym. No.
Jakieś czarne leginsy? Jakieś niebieskie powyżej mojej...
Dobra, Hetman.
Nie!
<laughs> I teraz w tym momencie
Leśny Sialala 30 zł.
Co?
<laughs>
Naprawdę! O Jezu! Dziękuję bardzo, Leśny!
jest cel. <laughs>
Mua, buziaki dla ciebie! Zaraz normalnie Hetmana przebijesz tymi <laughs> donatami, naprawdę.
O Jezu.
<laughs> O Boże.
Jestem chyba w szoku, naprawdę.
Lesny nagrywa odcinek Hej YouTube.
O Boże, ja już mam zawał, naprawdę.
Decent, pozdrawiam.
Zmieniamy cel, naprawdę.
<laughs> 50 zł wysłaliśmy Klarię.
Zapomnij, naprawdę. Dziękuję wam naprawdę za wbicie kolejnego celu.
Idziemy dalej grać parkoury. Etyw Mil, zapraszam. Niemożliwy parkour. Zobaczymy, jak bardzo będzie niemożliwy. Tam jest w ogóle chyba fake ten. Do kluczy. Tak, nie ma tam klucza. Dobra, lecimy sobie. Tak, teraz nie zginę. <laughs> Nie żartuję. Dobra, pyk, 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 pyk. Wow, Lesiu. Uważaj z tym wózeczkiem, bo tak. <laughs> Już wysłaliśmy w ogóle 50 zł. Ja nie wiem, lesny chyba zbankrutuje. Masakła. Turu, tu, tu, tu. Wow, czemu ta kamera tak drży? Halo, o co chodzi? Dobra, mamy kryształ. Aha, dobra, nam i tak się ten kryształ nie przyda, bo jak zginiemy, to i tak będziemy musieli wyjść, ale dobra, lecimy sobie tutaj. Jest bardzo super. Skaczemy po kwiatuszkach i nie giniemy, dobra. To jest już dość trudniejsza przeszkoda, Boże lesny. Ty niedługo zbankrutujesz, jak będziesz tak ginąć. Okej, żyjemy. Okej, kolejny kryształ. O nie, to będzie złe. Dobra. Jezu, jak ja to mam przejść? Halo, tam w ogóle ta podskoczyła osóbka i zginęła, ale my nie zginiemy. Tak, my nie zginiemy. Uff, dobra, lecimy dalej. Tutaj jakieś kwadraty, to jest dość łatwe. To jakiś w ogóle główką kręci króliczek, dobra. To już mniejsze klocusie. Mniejsze klocusie, idziemy, hop, hop i tu. O nie! Dobrze. Teraz 180. Jezu, lesny, jak się spalił. Co za emocja, ja nie wiem. O, dobra. No nie, a ja za nią tam zeskoczyłem. Nie. Teraz full skupienie. Skup się. Aha. Nie, no to chyba nasz koniec. Czy nie? Boże. Wow, co tu się dzieje? Ja nie wiem. Dobra, idziemy na górę. Idziemy na górę, idziemy na górę. Dobrze. I teraz tutaj. Aha! Jak ja mam tam wskoczyć? Ja nie umiem w takie przeszkody, halo. Aha, dobra. Dziękuję. Auto bolało. No to trzeba iść na YouTube'a. Jesteśmy na live'ie mojej widzki. Ja mam nadzieję, że ona ma PayPala. Jest PayPal! Nigdy jeszcze nie byłem na jej live'ie, dobrze. Dajemy jej 20 zł.
Powiedzieć, jak masz na imię. Jasne.
Ja jestem ciekaw jej reakcji, wyślij. O, jest! <laughs>
Faktycznie są głośno.
Halo, nie będziemy słyszeć reakcji. O.
Lesny Siubidupi 20 zł.
<laughs> Dzięki ojej, dzięki za donajcika, bardzo dziękuję. Serio są głośne, serio. W sensie... To naprawdę jest leśny?
O, zaraz mnie będą sprawdzać.
Chyba nie.
Jak to chyba nie, to ja jestem.
Ale dziękuję za donajcika.
Halo, to ja jestem.
Przecież jakoś dźwięki ogólnie z przeglądarki.
Pfy.
Ale ten donate nie jest z przeglądarki, w sensie. Jezu, to ty serio? <laughs> Jeju, sorki, dziękuję bardzo za donajcika. Bardzo dziękuję. Mua. Dziękuję bardzo.
<laughs> Bardzo miła reakcja. Dobra, trzeba wybrać jakiś trudny parkurek, najlepiej niemożliwy. Co to jest, halo? Torciki. Dobra, a możemy sobie poskakać po torcikach. Tak, łączenie, o pięknie. Tutaj chyba nie ma nigdzie klucza, więc dobra, lecimy, obym nie zginął po 5 sekundach. Tak, mam taką nadzieję, że nie zginiemy po 5 sekundach. Okej, o nie! Nie możemy podążać w jej ślady. Halo leśny, ty musisz żyć. Żyj. Dobra, lamy, lamy, lamy. Skaczemy sobie po lamach. I jest superaśnie. <laughs> O Boże, torcikowe lamy. Pyk. Tutaj. Jezu. Hopki, hopki. Dobra. Dobra. Co? Nie, no dobra. Nie oszukujemy. F11. My idziemy wysłać donejcika. Rybka, przygotuj się.
Czy o, nie jest mało.
Nie wiem, co się ze mną dzieje, ale zaczęło mi to sprawiać przyjemność, naprawdę.
Dobra,
Rybka jest biedna. O, jest. <laughs>
I powiedzcie, czy teraz dobrze donate słychać.
Lesny 30 zł.
Co?
Mi, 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 only mi, mi.
Jeju, dziękuję, bardzo dziękuję, naprawdę.
<laughs> Lol, leśny dalej tu jest.
Chwila.
<laughs>
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję, naprawdę.
Więc no, to by było na tyle w tym odcinku. Troszeczkę wydaliśmy pieniążków, troszeczkę poginęliśmy i no, w sumie wydaje mi się, że dość fajnie wyszedł ten filmiczek. Jeżeli chcecie więcej BSP, to zostawcie kciuka w górę. Jeśli chcielibyście drugą część tego, to też możecie napisać w komentarzach. A ja już się będę z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!